It starts with an itch and a tingle.
Co? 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 No kurna co? Czy wiesz, co dziś jest? Wizualnie? Co dziś jest? czternastego luty. Imieniny Metodego, Modesta, Zenona i Adolfa. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku otworzono wodociągi miejskie w Krakowie. Niewiele się zmieniło. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku rozpoczęła się wojna polsko-bolszewicka. Trwa po dziś dzień przy urnach. Rocznica masakry z dnia Świętego Walentego, tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. Ewentualnie dwa tysiące trzeci. Uśpiono owce Doli. A co najważniejsze jest dziś święto chorych na padaczkę. Do, dobra, pas. No pierdzielaj się. Jestem duchem świąt Świętego Walentego. Świąt. Świąt. To jest to święto, co się daje kopertę, czy ciasteczko i kubeczek mleczka? Kopertę. <clears throat> I by uratować cię przed samotnością, zabiorę cię w podróż w przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, by po chamsku wytknąć ci twoje błędy. Ale ja nie... <laughs> Kurde. Gdzie go wyniosło? Widzisz, Wizzu, jaki szczęśliwy byłeś? dwa tysiące ósmy rok. Chciałaś poprosić swoją dziewczynę o rękę.
Mm. A możesz pokazać, co ona wtedy robiła?
Nie, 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 nie. Wtedy spółkowała z twoim kumplem. To nie mogę, nie ten klimat. Chyba nas nie przeniosło.
Nie, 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 dobrze jest. Pamiętam, grałem wtedy w Neverwinter Nights y, jedynkę bodajże. Czekałem na ex.
O, widzisz, czekałeś na nią.
Mieliśmy iść do niej. Grać po sieci. Znaczy ja, bo ona miała iść spać jak zwykle.
Kurde. Widzieliśmy twoją smutną przeszłość i zaprzeszłość, ale tak przecież być nie musi. Spójrzmy na ten obrazek. Co złego widzisz? Co jest nie tak? Co jest problemem? Jaki błąd popełniasz?
Nie wyjąłem łyżki z kubka od herbaty.
Nie o tym prawie.
A nie mówiłem?
Nie mam słów.
Uuu. Wyjdzie dodatek do...
Nie! Dość!
Nie mogłem sobie chociaż płytki wypalić.
Zasmucasz mnie, Wizzu! Czym? Za mało w kopercie było?
To też. Ale nie chcesz być kochany?
Nie mogę mieć kotka, aż się nie wyprowadzę. A tak w ogóle... A tak w ogóle to biskup Walenty został męczennikiem za dawanie ślubu homoseksualistom. Pierdol się! Kim wy jesteście?
Witaj, Wizzu. Jesteśmy świadkami twoich byłych.
Ty mi wisisz kasę, ty masz moje gry i płyty z muzyką, ty się puszczasz na prawo i lewo.
Tylko na prawo.
Dobra, zwracam honor. Ciebie w ogóle nie kojarzę.